Siemaneczko, ja jestem Kuba, a w dzisiejszym odcinku jest ze mną Alix.
Dzień dobry.
I zagramy sobie jeden na jeden, bo na ostatnim live wylosowaliśmy spot odcinka z poprzedniego jeden na jeden. Organizuję teraz zgłoszenie na moderatora na moim Discordzie, na kanale Zgłoszenie na moderatora. Więc jeżeli czujecie, że powinniście być moderatorem na kanale bądź na Discordzie, to zachęcam, macie tam napisany formularz zgłoszeniowy i zachęcam do wzięcia udziału w, jak to powiedzieć, w rekrutacji. O, właśnie, dobra. Więc co? My już lecimy, ja tu biorę pompę i M K masz tutaj, nie wiem czy widzę, znaczy z... Skara? Okej.
Już nie, dobra. Dobra, mam. Super. A jakieś leczenie, czy nie?
Nie, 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 bez leczenia. Ty jesteś czerwony czy niebieski?
Em, ja mogę być niebieski.
Dobra.
Ej, dobra.
Tak. O Jezu, o Jezu, ale zepsułem. Ale spadł, o Boże.
Nie zepsułem.
Jezu, widzowie, ja was przepraszam, że wy musicie <laughs> oglądać. No ale jak wiecie, nie jestem naj najlepszym graczem Fortnite'a. Więc ta...
Znowu spamasz.
Ty, ja hycla zrobiłem, nie? <laughs>
Właśnie widzę. Dlatego się nie buduję, nie? Bo...
Bo ja i tak spadnę, nie? A tu mogłem wygrać, no ale niestety spadłem. Dobra, za dziewięćdziesiąt, tak o.
Kurwa, nie strzela!
Mamy high granda. Jakby coś dla, dla, yy, dla nowych widzów, jak, jak zwykle walczymy o prezencik.
O, ziemia, ja spadłem!
Ty! Ty to ty niezły jesteś. Aj, kurczę, a ty loła miałeś, nie?
No, miałem H P równe.
Ajajaj. No.
Dobra i... Jezu, ale się wystraszyłem, jak ty krzykłeś. Myślałem, że to do mnie.
Coś ci pompa słabo pompi.
A do ilu gramy?
Do trzech.
Aha. Nie mówiłem.
Chyba że będziesz chciał do pięciu. Chcesz, chcesz do pięciu czy do trzech? Kurde no.
O, nie wiem.
Do trzech czy do pięciu?
Nie wiem. Nie wiem. Ja bym zagrał do trzech.
No dobra, dobra. Dawaj, no zedytuj. Jak ty za trzy...
Aha.
Nie liczyło się, nie liczyło się.
Aha.
<laughs> Nie liczyło się, dobra, to niszczymy i...
Ej no. Weź tam całkiem. Dobra, lecimy.
Okej. Lecimy, lecimy.
Bye.
Ja jeszcze się tam niszczę, ale...
To tylko w sklepie, to jest najlepsze.
Boże, co to?
I nawet kupuję rzeczy z tym kodem.
O, no i super, pamiętajcie, jak, ma, jak kupujecie jakieś rzeczy z kodem Kubix, to możecie się pochwalić na kanale yy, zakupy z kodem, czy dowody zakupu, jakoś tak.
Aha, bo ja za... Bo ja za, za, zawsze zapominam robić screen, nie?
Jak kanał się nazywa. No.
Kurde. Kurde, myślałem, że mnie trafisz już. Odnowiłem, nie?
No i jak ty mnie trafiłeś?
Jestem zablokowany ścianą. A, spadłem. Jezu. O.
Na sam dół?
Tak.
Bo mi nie pokazało. A to dawaj od nowa.
Bo spadłem na launchpada.
Dobra.
No i Alex leży. I co?
Ale wtedy mnie, wtedy spadłem, więc nie liczyło się jako punkt.
Nie.
No ty, dobra, nie umiem trafić. Co?
Co? Jaką bombę gościu dostał za sto siedemdziesiąt sześć? Jest, nice, dobra, mam.
Super.
Mamy punkcik. Najsik.
No już to przegrałem.
Nie, czemu?
Bo cały czas się blokuje, bo tam jest taki przeciw... Dobra, ja się buduję do nieba. Będę cię z... A ja nie, nie wiedziałem, że bez aima jest tak ciężko. Dobra, masz na H P.
Ups. Muszę się chronić, bo ty mnie skillowo będziesz chciał zrobić. Jedynym, jedynym moim wyborem może być tylko hit z pompy, nie? Bo inaczej to przegram. Jeżeli nie, nie zone-shotujecie z pompy, to...
Gdzie się kampisz? Dobra, elo!
Aaaa!
Elo! trzy zero.
Czekaj sekundę. Ja za dwą sekundę. Dobra, widzę, widzowie, to co wy na to, żeby go strollować trochę? Teraz mu powiem, że nie wygrywa, no bo normalnie wygrałby tą emotkę. Koncentracja. Ale możemy go strollować troszeczkę i powiedzieć, że to było tylko na odcinek, że ja ci tego prezentu tak naprawdę nie wyślę i wstawię tylko jak wysyłam komuś innemu i tylko nick zmienię, co wy na to? Dobra, to co, trolujemy? Go. Okej, to się, yy, to się ma, ja wychodzę, dobra?
A to nie, nie grasz jeszcze?
Co mówisz?
A nie grasz?
Znaczy, no mogę grać, ale jakby coś, yy, ja, yy, tego prezentu to nie dostaniesz, nie? Bo yy, to było tylko tak na odcinek, nie? Że, że, te, że ci wyślę, bo no.
A, spoko, spoko, nie no spoko.
Wstawię tylko jak wysyłam, że jakiem komuś innemu, ale tak serio to nie. Dobra? Okej, to ty przywódcą, ty czy ja?
Co?
To jest przywódcą.
Ty masz. Ty, ty.
Dobra. To ja już, yy, już za, zaraz daję gotowość. A duo gramy?
Nie wiem, arenka albo dużo co chcesz.
Dobra.
Co chcesz, to zagramy.
Okej. A ja jak zwykle zapomniałem wyłączyć tego kodu twórcy, który zawsze mam na live'ach i zawsze jak wysyłam prezenty, to nie widać, komu je wysyłam, więc tutaj w prawym dolnym rogu macie napisane, że adresaci alix kropka p l. Tu wam się teraz pokazuje, żeby nie było, że oszukuję, wysyłam komuś innemu. Dobra. Okej, to ja już daję gotowość.
E, ale jest krawczyk.
A, no, no okej, to już zmieniłem było.
Dziękuję.
Proszę bardzo, nie, no to taki troll był. A domyślałeś się, że, domyślałeś się, że to troll będzie, czy...
Nie, nie, tak myślałem, ale mi i tak nic by nie zaszkodziło, no.
Serio?
Nic, nic, nic.
Aha.
Ja tak for fun, nie chciałem tylko zagrać.
Aha, <laughs> okej. No ale nie, no ja, ja zawsze dotrzymuję umowy.
Zdjęcia robię. Legit jesteś.
Nie, no nie, na odcinku będzie, że wysłałem.
Nie no, dziękuję, dziękuję bardzo.
Nie ma za co. To co?
Czekaj, muszę teraz ją ubrać.
Cześć. Pożegnaj się, Alix.
Cześć.
Cześć.
Ja myślałem, że ty tak mówisz tylko, że, że ty mówisz, a jednak ci nie wyślę, bo to było tylko tak pod odcinek. Ja powiedziałem, no dobra, nie? Ja, ja tak w głowie, no spoko, nie?
<laughs>
Tam walisz tą mordę.
Nie, no ja legit, legit.
Ważne, że chociaż z tobą zagrałem.
No.